Cześć i czołem, witajcie na moim kanale. Dzisiaj chciałabym z Wami porozmawiać o książkach, które moim zdaniem zyskały większą popularność, niż na to zasługują. No i chciałabym zacząć od autorki, z którą zaczęła się też moja przygoda z kanałem, czyli Vi Schwab. Tutaj mam Mroczniejszy odcień magii, czyli pierwszy tom tej trylogii Odcienie magii. No i mam Niewidzialne życie Addie LaRue, tej samej autorki. No i tak, Mroczniejszy odcień magii, czy też cała trylogia Vi Schwab, tak jak Wam mówiłam w filmiku, moim zdaniem to jest całkiem dobrze skonstruowana fantastyka opowiadająca o przygodach Kela, który jest Antarim. Antari jest takim rodzajem maga, który potrafi podróżować między światami, bo to jest takie miejsce, ta rzeczywistość u Vi Schwab, w którym istnieją trzy Londyny. Londyn biały, Londyn, właściwie cztery. Londyn biały, Londyn czerwony, Londyn szary i Londyn czarny. Z tym, że ten ostatni już nie istnieje. Londyn czerwony to jest Londyn, w którym magia się pięknie rozwija i wszyscy z niej korzystają. Londyn biały to jest Londyn, gdzie magia już jest w odwrocie. No i Londyn szary, z którego pochodzi bohaterka, na którą natknie się nasz Kel, Lila. To jest taki Londyn, w którym magii nie ma, jest go zupełnie pozbawiona. No i Antari to są tacy magowie, którzy właśnie potrafią podróżować między światami. Jest to bardzo rzadka umiejętność, właściwie oprócz Kela mają jeszcze tylko jeden mag, Holland, zamieszkujący biały Londyn z kolei. No i tutaj we wszystkich trzech tomach kontynuowana jest w zasadzie historia Kela i tej jego umiejętności i historia Lili Bart, która marzy o tym, żeby zostać piratem. I swego czasu ta historia była bardzo popularna, wszyscy te książki czytali, wszyscy się nimi zachwycali.
A ja przeczytałam i stwierdziłam, że no to jest takie całkiem, całkiem porządne fantasy, ale moim zdaniem nic wyjątkowego, nic wybitnego. I trochę jestem zaskoczona, że zyskało aż taką popularność, bo moim zdaniem na aż taki zachwyt zupełnie te historie nie zasługują. Tutaj z kolei mam V. Schwab, czyli ta sama autorka Niewidzialne życie Addie LaRue. To jest historia dziewczyny, która nie chcąc wychodzić za mąż, prosi bogów dawnej wiary, żeby no wypowiada dziwne życzenie, które wiadomo, bogowie są złośliwi, zostaje opacznie zrozumiane i Adi żyje wiecznie. Tylko efektem ubocznym tego jej wiecznego życia jest to, że nikt jej nie zapamiętuje, w związku z tym Adi ma no, pewne kłopoty z choćby najprostszymi rzeczami, jak wynajęcie mieszkania. Przyznam, że podczas lektury całkiem mi się ta książka podobała, bo ona jest napisana ładnym językiem. Ona jest dosyć ciekawa, chociaż moim zdaniem przegadana, ale im więcej czasu od niej mija, to stwierdzam, że też się dałam złapać na ten haczyk, że mam do czynienia ze świetną historią, doskonale napisaną, bardziej poruszającą głębsze problemy, ciekawsze tematy, tak jakby znaczenie sztuki w ludzkim życiu, czy właśnie kwestia pamięci. A tymczasem dzisiaj myślę, że to jest sobie taka po prostu zgrabnie skrojona historyjka, dosyć przegadana i jednak pełna takich górnolotnych myśli, które w żadnej mierze no niestety nie są wybitne, więc też mi się wydaje, że Adi została otoczona większym kultem niż na to zasługuje. Dalej, Delia Owens, Gdzie śpiewają raki. To z kolei historia młodej dziewczyny mieszkającej na bagnach ze swoją rodziną, ze znęcającym się nad rodziną ojcem i z taką zahukaną matką. No i pewnego dnia matka decyduje się odejść, potem znikają kolejne starsze dzieci, wreszcie ojciec i nasza bohaterka zostaje właściwie porzucona w tym domu na bagnach i musi sobie radzić. I wszyscy zachwycają się tą książką, tymi pięknymi opisami przyrody, tym wątkiem kryminalnym, który zostaje rozwiązany no, w dość kontrowersyjny sposób.
Już abstrahując od tego, czego dowiedzieliśmy się o autorce, to ja nie podzielałam od samego początku zachwytów nad tą książką. Owszem, opisy przyrody są rzeczywiście bardzo piękne. Ta natura tutaj na stronicach tej książki jest bardzo żywa, jest w zasadzie kolejnym bohaterem i autorka pisze w ten sposób, że rzeczywiście trudno nie zachwycać się światem w jej opisie, ale wydaje mi się, że piękne opisy przyrody, no książki nie czynią i to jest trochę za mało. I też to jest taka po prostu historia obyczajowa, problematyczna na dodatek, biorąc pod uwagę zakończenie, no to problematyczna historia obyczajowo-kryminalna. I nie wiem, czy powinna była zostać otoczona takim kultem, jak została. Teraz mnie proszę nie zlinczujcie, ale mam tu jeszcze Rebekę Kuang, Wojnę makową. Tutaj zaznaczam, że wygłaszam tę opinię dopiero po pierwszym tomie, bo dwóch kolejnych nie czytałam. Ale chciałabym powiedzieć, że nie uważam tej książki za tak wybitną i tak godną tych wszystkich nagród, które dostaje. Moim zdaniem jest to dobrze skonstruowane fantasy. Tutaj bohaterką jest Rin, która mieszka w takiej wiosce, gdzie diabeł mówi dobranoc, no i postanawia się z tej wiochy wyrwać i dostać do takiej szkoły dla magów, dla wojaków, do której dostania się uprawnia państwowy egzamin. No i Rin zaczyna się uczyć, uczyć, uczyć. No i rzeczywiście do tej szkoły się dostaje, ale dopiero tam zaczynają się schody. No, Rin jest bardzo antypatyczną bohaterką, to znaczy ja rozumiem, że ona ma taka być, że ona no, w planie autorki ma skończyć jak skończyć i nie mamy z nią sympatyzować, ale mnie ciężko czyta się książki, w których nie mogę sympatyzować z głównym bohaterem, tak jak już Wam nieraz mówiłam. I doceniam, jak ta książka jest napisana i uważam rzeczywiście, że jest jedną z lepszych pozycji fantasy, jakie się ukazały w ostatnim roku i jakie czytałam. Ale też to nie jest książka, która moim zdaniem za 10 lat nadal będzie uważana za kultową. Większą uwagą została otoczona, niż moim zdaniem na to zasługuje.
No i ostatnia moja propozycja, zeszłoroczne wielkie odkrycie, wszyscy czytali, Cień i Kość w nowym wydaniu z wydawnictwa MAG. I ja też przeczytałam, tym razem już całą trylogię. Alina mnie denerwuje, Darkling, czy też jak on tu jest, Zmrocz. Zmrocz to jest w ogóle, wszyscy się tym bohaterem zachwycają, a ja tak patrzę i się zastanawiam dlaczego. No dobra, no facet jest przystojny, a jak go już w ogóle w serialu zagrał Ben Barnes, no to oczu nie można oderwać. Ale on jest od początku do końca, on jest odpychający i w ogóle nie potrafię zrozumieć, dlaczego ludzie go lubią. Alina jest wkurzająca, cały ten świat wzorowany na cesarską Rosję to jest taki dosyć śmieszny, bo autorka chciała się wzorować na Rosji, nie wiedząc nic o Rosji. Jak się jest z tych naszych kręgów tutaj wschodnioeuropejskich, to jest raczej tragiczne niż zabawne. I w sumie niewiele mi się chyba w tej książce podoba. Może najbardziej fabuła, no bo ten pomysł tej fałdy i tych umiejętności kolejnych magów jest rzeczywiście dosyć ciekawy. I podoba mi się postać Mikołaja, czyli tego młodego następcy tronu. On był rzeczywiście chyba najfajniejszą postacią z całego tego cyklu. Ale nie wiem, czy to jest książka, o której na przykład za 10 lat ktokolwiek będzie pamiętał i ktokolwiek będzie mówił, bo twierdzę, że ona niestety na to nie zasługuje. Także tak się przedstawia stosik moim zdaniem książek, które zyskały więcej uwagi niż są tego warte. Bardzo chętnie posłucham, jakie Wy jeszcze macie typy do tej listy. A tymczasem bardzo Wam dziękuję, że byliście ze mną i do usłyszenia następnym razem. Cześć!